Jesteśmy z panem tutaj, jedziemy, zgarnąłem pana do centrum, bo prosił o podwózkę. Dobra, wraca. Kur... Tutaj to jest tak pięknie, że aż pała mięknie, to jest kurwa niesamowicie. Ej, mi amor Italia! Już mi się kurwa podoba, zapytałem, mogę sobie tu w porcie zostawić samochód, bo chcę się gdzieś iść wylać, czy coś. No, no problem, możesz tylko stać, kurwa, jak chcesz. Nie ma problemu, najwyżej go zepchniemy do wody. Tam ja już po miksuję hiszpański i włoski, coś tam z tego wychodzi, a jak coś, to wpisuję sobie kurwa pięćdziesiąt cent za toaletę. Nie no, zeszczam się zaraz, idę kurwa szczać gdzieś w krzaki pier... Ja będę chodził kurwa. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Nie będę płacił pięćdziesiąt centów, żeby się wyszczać kurwa. Szczam do bidonu, ty. Idę szczać do bidonu. No i co gagatki, oficjalnie Włochy. Zajebiście się cieszę, już tyle kurwa pozytywnych rzeczy mnie tutaj spotkało, że to jest kurwa niemożliwe aż. Godzinę byłem we Włoszech, podwiozłem pana Włoch, postawił mi kawusie, powiedział, że jest byłym policjantem, żebym uważał na fotoradary. Widziałem kurwa Subaru, widziałem Mazdunię Miatunię. To jest coś kurwa niesamowitego. Jestem tu dopiero godzinę. Teraz wreszcie mogę usiąść na spokojnie, coś zjeść, porozciągać się. Zaraz trzeba do Maka gdzieś podjechać, kurwa, strzelić kupsko. Powolutku będę się kierował w stronę Genui. Po drodze jakąś plażę trzeba kurwa zaliczyć. Tak wiecie, tak dla luzu, nie? Żeby złapać ten luz włoski, kurwa. Nikt się tu nie śpieszy, wszyscy mają luz, wszyscy uśmiechnięci, każdy ci mówi dzień dobry. Tutaj ludzie mają luz, kurwa. A w Francji niektórzy to... Pytali się, czy jestem Francuzem, mówię nie, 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 nie. Absolutnie nie jestem. Siedzę w porcie. Jest kurwa kozacko w chuj. Kurwa. Dobra, mamy kolejne tankowanie, tym razem jeden osiemdziesiąt jeden. Zobaczymy, ile litrów wejdzie. trzysta pięćdziesiąt pięć kilometrów zrobiłem. Widzę, że tam jest car wash, to jeszcze chyba umyję korsulę. Ale mi się szczać chce. dwadzieścia dziewięć i pół. Bardzo dobry wynik. Trafiłem na jakieś obrzędy satanistyczne we Włoszech. Pierwszy dzień w Genui pięknie się zaczyna, bardzo ładnie. Słuchajcie, nie wiem, czy mnie słychać, ale nie dbam teraz o to. To jest to, czego oczekiwałem od tej przygody. Takie rzeczy miały się dziać, niespodziewane. Poszedłem tylko na spacer, rozprostować nogi. Trafiłem na coś tak pięknego.
Niesamowita przygoda, naprawdę pierwszy dzień we Włoszech. Bello. Czego chcieć więcej? Się zaraz jeszcze przejść. Może coś upolujemy do jedzenia, do jakiegoś browara. Chłop tak się pizdę niesamowicie. Kurwa, na krzyż. Wszedłem do Lidla w ogóle wejściem służbowym. Ludzie sami w koszulkach Lidl. Do mnie wszyscy ciao, ciao, się patrzą, może nowy pracownik, kurwa. A ja wychodzę później z zakupami, wychodzę za tym samym. Inni ludzie tak na mnie patrzą, co to jest jakiś szef czy coś. No i tak miałem sobie usiąść, zrobić kawkę, ale tutaj jest kafeteria, a że jestem we Włoszech, idę sobie na kawusie. Trzeba strzelić kawusię jakąś dobrą włoską, bity nie ma. Kolejny dzień, gdzie dzieje się coś niesamowitego we Włoszech. Nie miałem w ogóle pieniędzy, jakby e, gotówki, a tutaj płatność jest tylko gotówką. Bo już miałem podziękować. Buongiorno. Miałem podziękować i gość powiedział, spoko, że ja ci wezmę, nie? Tam jakieś, miałem jakieś centy. Mówię, że tyle mam, on spokojnie, spokojnie. No i tak teraz Genoi. Pyszna kawusia i miłego dzieniusia. Dobra, jak myślałem, że ludzie dziwnie się na mnie patrzyli we Francji, to tutaj jest jeszcze, jeszcze bardziej to nasilone. Ja wyglądam zupełnie inaczej niż każdy tutaj dookoła. Zresztą popatrzcie sobie na mnie. Wyglądam zupełnie inaczej. Popatrzcie na tych wszystkich ludzi. Wszyscy są elegancko, jakieś koszule, jakieś polóweczki, a ja człowiek w pier... chodzący człowiek w pier... Szukam miejsca, gdzie mógłbym sobie wydrukować e, bilet na prom. Ludzie są pojebani, ale kurwa się mogę znaleźć, ale zaraz znajdziemy. Bo niby na jednym mailu pisze, że trzeba mieć wydrukowany bilet, a na drugim, że nie. Ale lepiej sobie wydrukuję, kurwa, będę miał święty spokój, nikt się do mnie nie będzie przypierdalał. Bo ja się dalej będę delektował tym, że ludzie się na mnie kurwa ślepo gapią. Dobra, kurwa, po pół godziny udało się wydrukować pierdolony bilet. Mamy. Także jesteśmy bezpieczni. Teraz idę się przejść, bo tu jest spoko ta galeria, nie ma za dużo ludzi jak na tą godzinę. Idę się przejść, zobaczyć, później wracam, idę do Maka, posiedzieć w Maku, coś tam sobie pomotujemy delikatnie. Przygotujemy się i co? I idziemy kurwa do portu, jakieś e, sardynki kurwa łapać i jedziemy. Ale się dzisiaj napier... Na, tak się napierdala na tym promie. Jest o dwudziestej pierwszej. Pierwszy mecz reprezentacji Włoch. Na pewno tam będą Włosi i na pewno będę nachlany, kurwa. To jestem tego pewny. W zupełności jestem tego pewny. Ale się nachlam. Dobra, jestem w galerii w Genoi, na parkingu, przy wejściu i wyjściu. Także jak ktoś będzie wchodził i wychodził, nie widział, co odpierdalam, ale mam w to wyjebane. Będę sobie robił właśnie nudle. Podróż mamy, zaczynamy. Wypływamy z portu o dziewiętnastej. Dojeżdżamy tam, dopływamy tam jutro o siódmej trzydzieści, ale dzisiaj, w dniu dzisiejszym jest pierwszy mecz reprezentacji Włoch w piłce nożnej i będę wtedy na promie i na pewno będą Włosi i chętnie się z Włochami napierdolę.
Jak pier... księciunio. A teraz muszę sobie przygotować troszkę jedzenia. A jutro, jutro Sardynia. Nie mogę się szczerze doczekać, co kurwa się stało. Bo Włochy, jest drugi dzień, już spotkałem je, spotykają mnie same zajebiste rzeczy tutaj. No jest po prostu kozacko. Czy wyglądam jak żul? Raczej nie. Raczej jak totalny kurwa kozak. Wiecie czemu? Bo nie interesuje mnie, co inni ludzie sobie mnie pomyślą, jak mnie zobaczą, bo pewnie pierwszy i ostatni raz w swoim życiu ich spotkam. Albo raczej na pewno, bo jest w chuj ludzi na świecie, więc mam to wyjebane, a jak masz wyjebane na to, co ludzie o tobie myślą, to żyje ci się lepiej, bo to jest twoje życie, a oni nie przeżyją twojego życia. Ja przeżywam właśnie niesamowitą, jeszcze raz niesamowitą historię oraz podróż. Jedynie co oni mogą, to mogą mi zazdrościć. Także jeżeli chcesz coś zrobić, to po prostu to zrób. Kurwa, jedziesz tym autem i złomem, kurwa. No kurwa idiota, nie? Specjalnie mi tu przyjechał. Ty, kurwa, kawy też się napiję. No, kawa. Twoją zrobić, ja lubię taką kurwę siekierę czarną. Czarna kawa. Czarny, czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością. Dobra, odjebałem. Zamiast do nudli wsypać proszek z kurczaka, wsypałem do kawy. Ale i tak to wypiję. Dobra, przyszła policja. Przed chwilą kazali mi zwijać mandżur, także się zwijam. Zrobili zdjęcia dowodu w samochodzie mojego i kurwa, dobrze, że nie widzieli w kawie, bo akurat kawę se sypałem, kurwa. Dobra, już czekamy na wjeździe do portu. Trzeba przygotować wszystkie dokumenty, bilecik. Dobra, się okazało, że przyjechałem zbyt wcześnie. Otwierają dopiero o piętnastej, a jest trzynasta trzydzieści, także mam półtorej godzinki. Zrobię sobie tu jakieś papu, poczytam książeczkę. No i czekamy sobie na spokojnie, może się przejdę, może to kurwa będzie coś ciekawego, no ale tu jest port, tu jest kurwa pyta. Pyta jak skurwysyn. Piękny piesio, śliczny w klateczce, ślicznotka. Tym, którzy się śmiali, nie wierzyli, mówili, że jestem pierdolnięty, jadąc tym samochodem do Holandii, to jadę właśnie na Sardynię. Jest to najmniejszy samochód tutaj, ale o największym sercu i największej duszy. Ten samochód jeszcze będzie tyle razy pojawiał tutaj. Jestem tak z niego dumny, serio. Pierwszy raz w ogóle będę płynął promem, jakby większa i dłuższa podróż łódką po wodzie. Ale co, kiedyś musi być ten pierwszy raz, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. No i co, no i jutro Sardynia, trzeba zwiedzić Sardynię samochodem. Dołącza do mnie Natalia. Czego chcieć więcej? No nie, no jest kurwa kozacko, bez jaj, jest kozacko. Trzeba się w końcu odblokować, a nie pierdolić jakieś smuty.
Kurwa, ma być ekspresja, wszystko ma być. Ma być zajebiście, będzie zajebiście, jest zajebiście. No kurwa, jest pyte. Naszego promu jeszcze nie ma. Tak wygląda Palermo z widoku sportu. Nie było mi dane zwiedzić dużej części Palermo, ale byłem poza Palermo i było brudno. Gdzie chyba nawet dziwki przyszły kurwa na łajbę. Będą własne kurtyzany sportu. Pięknie kurwa, pięknie się zaczyna. <laughs> Słuchajcie, to wszystko co się dzieje, mówiłem sobie, teraz przeżyję przygodę swojego życia. I wiecie co? Naprawdę przeżywam przygodę swojego życia. Jestem szczęśliwym człowiekiem, życie jest piękne. Przeżywam przygodę swojego życia i życzę tego każdemu z was. Ładujemy się już na prom. Kurwa, taki jestem podjarany. Nawet sobie nie wyobrażacie. Dobra, się okazało, że ja nie mam kurwa żadnej kajuty na mojej pierdolonej łajbie. Będę spał tu, nie? Na pokładzie. Normalnie tutaj rozpierdalam sobie namiot, będę tu kurwa spał. Nie wiem na chuj brałem te rzeczy, bo mam całą szafkę jedzenia. O, no, no parle italiani, sorry. I normalnie y, rozkładam sobie rzeczy, tu będę spał, kurwa. Zimno będzie pizgać. Nie umyję się znowu, jest, kurwa. Nie zaciągniecie mnie do mycia, skurwysyny. Ta noc będzie zajebista, ale tutaj jest taka paruwa, jestem na garażu A, czyli jakby najniżej. Chuj out. Tu chyba będzie trzeba, no na pewno tutaj trzeba będzie wyjechać tyłem. W samochodzie, czyli w moim comfort place. Za dużo ludzi, już mnie wszyscy wkurwiają. Żaden Włoch nie mówi po angielsku. Dobra, ja się rozkładam powoli, idę se siknąć. Ci ludzie mnie zmęczyli. By mi się coś uwidziało, to bym się tu mógł rozłożyć, ale chyba jednak wolę w samochodzie. Już wiem, gdzie będę oglądał dzisiaj mecz. Mi się wydaje, że mecz będzie tu oglądany. Będzie rzeźnia mega. Czy się da rozłożyć te krzesła i na przykład się na nich położyć. Pierwszy raz od wyjazdu jestem w stanie patrzeć na siebie w lustrze, jak kurwa bardzo przystojny jestem. Można jakoś człowieku. Ja tutaj jestem największą atrakcją na tym, na tym kurwa jachcie całym. Idę się jeszcze przejść, bo ponoć gdzieś tu jest basen. Znaczy na paru piętrach niżej. Siódmym, ja jestem na dziewiątym, ale idę zrobić obchód. Kurwa, dość spore to jest. Ale będziemy meczycho dzisiaj, ja pierdolę. Ale sobie przyszedł do biblioteki na spokojnie poczytać, a i jest kurwa zamknięta. Ale miejsca? No to też jest kurwa zamknięte. No na chuj to jest w ogóle przejście otwarte, jak tu się nie da wejść do biblioteki. Na spokoju kurwa człowiek nie może przeczytać książki. Co się okazało? Zamknięty parking na dole. Nie da się nic, kurwa, nie da się zejść. Nie mam ze sobą nic, ani jedzenia, jestem chuj głodny. Już. Nie mam ze sobą ani jedzenia, ani bluzy, nie mam ze sobą kompletnie nic. Jestem w głębokim piździe i będę, kurwa, nie wiem, zaraz idę kapitana, wyciągam z kajuty, mówię mu, kurwa, otwieraj śmieciu, bo jestem głodny, nie?
Najbardziej o jedzenie chodzi już, no nie fajnie, co nie? Udało się. Mamy jedzenie, mamy wodę i mamy bluzę. Chodziłem po takich miejscach, później wam opowiem, bo oglądam i jem. Jeden, jeden, kurwa. Dwa, jeden. Pięknie, pięknie, kurwa. Liczna, ale słabo się tu bawią. Za mało najebanych ludzi tu jest.